Dawaj, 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 szybko, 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 wchodzisz, daj, wbijaj tam, wbijaj tam. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. Wbijaj, wbijaj. Szybko, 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 szybko. Pierdalaj. Dawaj, szybko, szybko. Dobra, lecimy. Daj, w prawo, do góry. Szybko, szybko.
Już idź kurwa.
Bo już czujki odpaliliśmy.
Tak?
Tak, leć, leć, leć do góry. Tu? Nie, tu, za Filipem. Tu, kurwa, w te drzwi, debilu. Kaptur, głowa w dół. Daj szybciej, kurwa, idź.
Nie, nie mogę, kurwa, nie widzę. Kurwa, jakiś ten, to jest za daleko to Nie.
Tak?
Tu? Ej, to jest piekarnia, kurwa, chyba.
Nie, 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 nie jest. Daj, wskakuj, spróbuj to.
Czujesz?
No, iść. Chodźcie tu.
To jest to. Tu? Tutaj idziemy. Tutaj jest to?
Co?
Patrzcie, tu idzie wyjście chyba.
To znaczy jest otwarte? No.
Dobra, mam spierdol.
Dobra. Dobra. Idziemy tutaj.
Tutaj śmiesz?